Pod samym nosem, no. Normalnie ruch na tym kanale zgroza, dosłownie zgroza. To i tak jeszcze dzisiaj tak nie widać, żeby tego tyle brudu się uniosło, bo normalnie latem to woda jest brązowa, ciemnobrązowa normalnie się robi. I weź bądź mądry, pisz wiersze i tutaj łów ryby, no. Sławek! Mam! To jeszcze się wypiął w samym tym podbieraku.
No i ładniutki, już nie jest taki mały.
Widziałeś? Patrzcie, kochani, jeszcze się wypiął w samym podbieraku. O, ty skubańcu jeden. No pokaż tu się. Ale go zmierzymy.
No ładniutki, ładniutki, kurczę.
Ile ty masz, gościu, z malinowym nosem? Wampirze jeden. Sezon otwarty.
O, i brawo, brawo.
Co my tu mamy? O kurczę, spieprzyła mi się miarka, do środka uciekła. Dobra, ma 4 dychy? Nie ma.
Więcej ma.
Ma?
Ma więcej.
Dobra. Chodź tu, gościu.
Na pewno już wymiarowo.
O, pokaż tu się kolegom. Proszę, kochani. O, jakie sandaczyska się ścieka. Dobra, padaj wampirze, po większych, no. Hop. Poszedł. Dobra, pierwszy. No, siemanko kochani. Jak zwykle <laughs> znowu nad wodą. Połowimy. Co chciałem powiedzieć? To jest Mittelland Kanał. To jest jedyna woda, której dopuszczono w tej chwili jeszcze spinningowanie. Dopuszcza się w ogóle używanie przynęt sztucznych ze względu na to, że sandacz ma okres ochronny do połowy marca, także do połowy marca tylko na tej wodzie można łowić gumami. Powiem szczerze, nie lubię tej wody ze względu na dużo barek pływających. Latem jak przepłynie, to w ogóle mam wrażenie, jakbym w błocie łowił. Niemniej jednak sandacz jest tutaj, okoń jest. No ale dobra, nie o tym chciałem, kochani. Wielokrotnie mnie pytano, jak na sandacza poprowadzić gumy i tak dalej, więc pomyślałem sobie, dzisiaj zrobimy filmik, akurat wyszedłem sobie porzucać troszeczkę dla sportu, także mówię, zademonstruję parę sposobów, parę sztuczek takich typowo sandaczowych, jak go można łowić. Dobrze, kochani, zrobimy sobie, no w tej chwili tutaj używam, tak jak mój kolega, zresztą sandaczowiec, w tej chwili kręci Sławek, 7 gram główeczka, małego minoła, no i walczymy. Dobra, sposób pierwszy, o którym powiem, no to który już raczej wszyscy znają, internet jest tego pełen. Jest to technika dość skuteczna, kochani. Zarzut, od razu naciągamy plecionkę, żeby była napięta. No, przy okazji sprawdza nam całą toń, jak opada.
I opadnie sobie na dno. I będziemy łowili normalnie z podbicia, kochani. Naciągam lekko linkę, pak. I równocześnie kręcimy razem kołowrotkiem. Pyk. Podbicie i czekamy na opad. Opada sam swobodnie do dna i opiać. Powtarzamy cyklicznie to samo. Czyli to jest taka no, typowo podstawowa metoda, którą wszyscy znają, podwójne podbicie. Oczywiście nie jest to jedyna metoda, ale jest dość popularna, często bardzo skuteczna. Także to tak ona mniej więcej wygląda. Co jest ważne, żeby cały czas kontrolować plecionkę kołowrotkiem, żeby była cały czas napięta. Każde drobne puknięcie, skubnięcie, jakieś odpłynięcie plecionki na bok, także obserwujemy najlepiej plecionkę, również plecionkę i szczytówkę, bo nieraz po prostu jest drgnięcie, a nieraz po prostu, no tutaj to akurat biją dość ostro, także nie ma problemu. Ja tylko z tym, że ja teraz trzymałem wędkę dość równo, bo jest wysoki brzeg, ale z zasady powtórzymy to samo. Od razu naciągam plecionkę i wędusie trzymamy troszeczkę wyżej. Wtedy zwiększając kąt, podbicie nam wynosi troszeczkę wyżej przynętę, no i zarazem jest troszeczkę dłuższy opad. O. I od razu skręcamy i sobie czekamy elegancko opadać, czy coś puknie, czy nie puknie. Może będzie jakieś jeb i siedzi. Jest samo południe, niedziela. Pogoda jak na styczeń. Co tu dużo mówić. Wiosenna. O, linka się luzuje. Obserwujemy i linkę, i plecionkę. Dobra, ciągniemy. Chciałem powiedzieć, że często tutaj w tej chwili już wyciągam, bo po prostu ze względu na czas, ale bardzo często sandacze są pod samymi burtami. To są burty proste, prosto do dna, około 3 do 3,5 metra. Bardzo często w sezonie tutaj piękne okonie siedzą właśnie pod samymi brzegami. No, ale na to nie ma zawsze reguły. Nie zawsze, ale bardzo często i gęsto. Dobra. Czyli to jest tak zwane podwójne podbicie, kochani. Powtórzę jeszcze podbicie jest tak samo pojedyncze. No to są... Oj, nie odblokowałem kołowrotka. To są typowo podstawowe techniki, czyli też cały czas kontrolujemy linkę, żeby była napięta, żebyśmy mieli cały czas kontakt z przynętą.
O, opadło. Teraz zrobiłem podwójne, ale teraz, kochani, chodzi o pojedyncze, już z przyzwyczajenia chyba. I opada, i od razu. Nie po dwa, tylko pojedynczo. To jest też, no nigdy nie wiadomo, na co on będzie chciał reagować. No zrobiłem znowu dwa, można mieszać. Jedno, dwa, jedno, dwa. Albo cały czas podwójnie, albo czas pojedynczo. Pojedyncze podbicie po prostu. To jest, kochani, typowo podstawowa technika łowienia sandaczy w okolicach dna, czyli przydennych. No, tak, tam, gdzie się go najczęściej szuka, aczkolwiek nie zawsze, ale to będzie temat innego filmu. A teraz, robiąc podwójne podbicie, można zrobić jeszcze taki myk, kochani. Też często zdaje egzamin. Z podwójnego podbicia, dobrze, rzucamy, napinamy linkę i czekamy sobie fajnie do dołu, aż tam zejdzie. Linka się od razu zluzuje i już siedzi. Dobra, teraz chodzi o to, że tak. Podbijamy podwójnie, napinamy, ona odpada i wtedy lekko przeciągamy ją jeszcze nad dnem. I kontrolujemy cały czas napiętą i dajemy jej teraz opaść. Opadła, podwójne podbicie, opada i w tym momencie jeszcze ją troszeczkę podciągamy. Często właśnie w momencie tego podciągania na wielu wodach jest uderzenie. Bardzo często po podwójnym podbiciu on zaczyna opadać i jeszcze lekkie przeciągnięcie nad dnem i bardzo często właśnie w takim momencie on potrafi uderzyć. I obserwujemy. I linka. Linka się zluzowała, czyli możemy podbijać dalej. A również można podbić raz, ona opada i wtedy jeszcze delikatnie nisko przeprowadzić i oczywiście kołowrotkiem regulujemy cały czas szybkość i wysokość przynęty. Tak? I ją wtedy niziutko. Często właśnie w takim momencie potrafi nastąpić uderzenie. Bardzo często i gęsto. Właśnie tak się dzieje.
O, już gości mamy. O, proszę, goście już mi płyną. Mówię, dlatego nie lubię tutaj łowić, no bo no krew mnie normalnie zalewa. Mniej więcej jak to jest łowienie z opadu, podwójne podbicie, pojedyncze podbicie, jak można kombinować, wiecie. Następnym sposobem jest bardzo, bardzo fajny sposób, kochani, prowadzenia przynęty. Na to mówiono szorowanie. No można tak. W każdym razie to jest troszeczkę inna technika, prowadzenie przy samym dnie, bardzo delikatne. Wtedy opuszczamy kij całkowicie nisko, również naciągamy plecionkę. Cały czas. To oczywiście, bo opadając przynęta do dna, od razu nam przeczesuje całą tą coś się dzieje, czy już leży. Naciągniemy, ale można sobie podbić, żeby ładnie wyregulować sobie plecionkę. I teraz, kochani, prowadzimy ją bardzo delikatnie nad dnem. I kija cofamy, nawijając drzewkę, że cały czas mamy... O, i już ona sobie ładnie opada. I znowu delikatnie ją prowadzimy i cofamy kij, nawijając plecionkę. I on sobie też opadnie, tylko że bardzo krótki jest to opad, ale atak właśnie bardzo często następuje przy takim wolnym prowadzeniu przy samym dnie. No to jest typowo technika na wodach stojących, raczej albo bardzo wolno płynących. Ten kanał jest akurat wodą stojącą praktycznie. Także o, można tak delikatnie sobie prowadzić w różnym tempie. Można jeszcze parę razy podszarpnąć, podszczuć ją, podkręcić i taką sztuczkę. O, tak. I wtedy cofamy nawijając, ale cały czas jest plecionka napięta. Jeszcze raz powtórzymy to samo. O, widzicie, kochani, od razu jakaś trawa się przyczepiła, no bo przy samym dnie. Prowadzę ją praktycznie przy samym dnie, ona pracuje, idzie nad samym dnem. Naciągam plecionkę, kija dajemy sobie całkiem do dołu, to nawet już ten wiatr tak nie będzie nam takiego balona robił. Obserwujemy plecionkę, zluźni się, to znaczy, że opadło, jak nie poczujemy, bo to zależy też, jaki ciężarek dajemy. Ja w tej chwili cały czas robię to wszystko na 7 gramach i proszę, prowadzę delikatnie nad dnem, cofam, nawijając od razu plecionkę i cały czas mam pod kontrolą.
Można jeszcze w tym momencie zawsze troszeczkę podszarpnąć, podczuć ją, bo nigdy nie wiadomo, co może ją sprowokować. O, i delikatnie prowadzimy ją i cofniemy sobie kijek nawijając. Ona opada, a my cofając mamy cały czas naprężoną plecionkę, tak? I od razu cofamy, nawijając. To jest też bardzo często skuteczne. No, warto znać troszeczkę tych technik, tych sposobów prowadzenia, z tego względu, że nigdy nie wiadomo, na co ta nasza ryba będzie chciała zareagować. Ona raz reaguje na takie prowadzenie, raz reaguje na inne prowadzenie. O, jeszcze opada. W tej chwili przy samym brzegu kąt był zwiększony. Czym bardziej się zwiększa kąt, tym po prostu jest dłuższy opad. I też jest to bardzo często skuteczna technika. Oczywiście, jak wszystkim wiadomo, zawsze jest ważny ciężarek. Na różnych wodach łowimy o różnych porach roku i naprawdę bardzo ważny jest dobór właściwej gramatury. Nieraz będzie brało na 5 gramach lepiej, nieraz na 7, a nieraz trzeba założyć 15, no to zależy od pory roku, żeby tam pukało, waliło, wtedy obijanie, pukanie dna i tak dalej. No i to wszystko się łączy z łowieniem z opadu, czyli tam z podwójnego podbicia, z pojedynczego i obijanie dna, prawda? Można w ten sposób dać troszeczkę cięższy ciężarek, jak robiłem, i po prostu szorować pod nie. No akurat w tej wodzie to się nie da, bo tu jest zbyt dużo zaczepów i kamieni, także no ja stosuję akurat ten sposób, to prowadzenie. Czasami kiedy właśnie zmieniam. No i jeszcze jedno pokażę, kochani, bardzo fajne prowadzenie, podobne do opadu, ale nie tak do końca, czyli po prostu wyrzucamy jak zwykle. Początek jest ten sam dla wszystkich technik, czyli zawsze naprężona plecionka, tak żebyśmy czuli, co tam się dzieje. I teraz będziemy pracowali samym kołowrotkiem. Też technika jest bardzo podobna, tylko że już nie przeciągamy, opuszczamy nisko. Lekko ruszyłem i znowu się uniosła przynęta. No, leży. Naciągam i teraz, kochani, krótkie podciągnięcia kołowrotkiem. Pół obrotu, góra jeden. Ta technika też bardzo często przynosi rybę. I cały czas pilnujemy, żeby była plecionka napięta. Nie trzeba wtedy kijem szarpać, samym kołowrotkiem. Pół obrotu. Nawet nieraz po prostu drgnięcie. Małe skoki po dnie.
I jak zwykle kąt się zwiększa, to od razu wydłuża nam się opad. Każde podniesienie, każde szarpnięcie podnosi ją coraz wyżej. Jeszcze raz to zademonstruję, kochani, żeby dokładnie było widać. Sławek od razu na kołowrotek też rzuć, nie? Opad, czyli leci nam do dna. Jak wysoko będziemy chcieli, żeby to ona podskakiwała nam, no to wszystko zależy od ułożenia kija. Wyżej kij, to wiadomo, podkręcenie kołowrotkiem podniesie ją wyżej. Kij niżej posunie ją <clears throat> po samym dnie. Tak jak wielu wędkarzy mówią na szuranego, no to już w ogóle robią po półtora obrotu, dłuższe obroty, odpowiednia główka i robi się wtedy dłuższe obroty, prawda? Na tak zwanego szuranego. Dłuższe przeciągnięcia, ale właśnie bardzo często się zdarza, że ten nasz sandacz reaguje na bardzo krótki skok. Po prostu drgnięcia. A reszta, kochani, to praktyka. To tylko praktyka na wodzie. Przemyślenia własne. O, kochani, to są właśnie takie podstawowe techniki <clears throat> na sandacza, także jak tylko je opanujecie, kto tam, no to głównie kieruję ten filmik do młodych wędkarzy, którzy jeszcze uczą się, trenują i tak dalej. To po prostu to wszystko trzeba opanować. Dobrać sobie kij odpowiedni, żeby to wszystko czuć. No, jak na sandacza to zawsze uważam, że najlepszy kij o akcji szczytowej, szybkie kije. Z odpowiednią, no oczywiście nie całkowicie pała do końca, ale ta szczytówka jednak pokazała, bo nieraz są brania bardzo delikatne, a nieraz są naprawdę uderzenia takie, potrafi łupnąć, że wędkę może wyrwać z ręki. No ale to bywa różnie. Także chodzi o to tylko, żeby po prostu poznać te techniki. Jeżeli poznacie te techniki, one na pewno przyniosą Wam sandacza. Niejednokrotnie. No my już dzisiaj ze Sławkiem po jednym mamy, także Coś przynajmniej uderzyło. Taka pora roku, no widzicie, kochani, anomalia pogodowe, wszystko głupieje, ryba zresztą też. Dobra, myślę, że na tym będziemy kończyć, kochani. Chociaż jeszcze może tam pójdę porzucam, ale to zobaczę jeszcze. Na razie pozdrawiam Was wszystkich, niech moc będzie z Wami. I do następnego. Już też się szykuję, bo krótki okres czasu będzie sporo spławika, może Federa. Ze Sławkiem będziemy łowili <laughs> razem, także pokaże się jeszcze kolega, który jest w tej chwili za kamerą. No i dobra, będziemy łowić dalej. Na razie jeszcze raz pozdrawiam Was i do następnego.